Data siódmy wrzesień. Generalnie zaczęliśmy siedemnasta zero siedem. Są to cyfry kojarzone z pozycją numer siedem, czy miejscem, które mam na liście Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Chciałbym, żeby ta siódemka, tak jak biłgoraj kropka com kropka p l, przy pierwszym już losowaniu napisał w cudzysłowie szczęśliwa siódemka. No i chciałbym, żeby po prostu spełniła się siódemka szczęśliwa, a z drugiej strony najważniejsze, chciałbym, żeby się spełnił, spełniło hasło wyborcze czas na posła z Biłgoraja. I to jest jeden element bardzo, bardzo ważny. Szanowni Państwo, wiemy, jeżeli pozwolicie, to ja troszeczkę będę z podpowiedzi korzystał, z tego względu, że jednak trema też jest. Wiemy, że nasza ziemia biłgorajska w pełni zasługuje na to, aby jej mieszkańcy mieli, mieli swojego posła w Sejmie, tak jak już powiedziałem. Wiemy, jak jest, co nas boli, co przeszkadza w normalnym funkcjonowaniu oraz co trzeba zrobić, żeby żyło się nam lepiej, aby jutro było bez obaw. Tego za nas nikt nie zrobi. I do tego jest potrzebny zespół ludzi kompetentnych, zespół, z którym można współpracować i, i zespół, który może przy pomocy Państwa programu, przy pomocy Państwa współdziałań może zrobić dużo lepiej i więcej dla naszego miasta, dla Biłgoraja i dla powiatu oczywiście, i dla ziemi biłgorajskiej. I tutaj jest kolega kandydat do y, Senatu, dla Roztocza, dla Zamojszczyzny, dla całego naszego pięknego regionu zamojskiego. I tutaj przygotowałem program wyborczy, Szanowni Państwo, i w tym programie też zawarłem siedem punktów. Jeżeli Państwo pozwolicie, to zebraliśmy się po to, żeby przedstawił ten program wyborczy. W związku z tym, że on pójdzie do mediów, do internetu, to pozwolicie niestety, żeby przeczytał ten program, z tego względu, żeby znów ktoś powiedział, że co innego powiedziałem na spotkaniu, a co innego napisałem. Dlatego pozwolicie, Szanowni Państwo, że rozpocznę prezentację swojego programu. No niestety bez okularów. Szanowni Państwo, kandyduję, bo nasze miasto Biłgoraj, ziemia biłgorajska i region zasługuje na lepsze jutro.
Szanowni Państwo, zapraszam dziewiątego października dwa tysiące jedenastego roku na wybory. To Wasze głosy zadecydują, czy nasza piękna ziemia biłgorajska będzie miała swojego posła w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Jeżeli dzięki Waszym głosom zostanę posłem na Sejm, dołożę wszelkich starań, aby, ażeby zająć się problemami, z którymi borykają się mieszkańcy naszej ziemi biłgorajskiej, regionu i kraju. Będę współpracował z samorządami, związkami zawodowymi, organizacjami społecznymi, przedsiębiorcami oraz wyborcami, aby ich słuszne postulaty mogły być realizowane, a sprawy społeczne rozwiązywane, by jutro było bez obaw. Szanowni wyborcy, po pierwsze, czas na godne finansowanie służby zdrowia i profilaktyki zdrowotnej. Po drugie, czas na godne finansowanie pomocy dla najuboższych, niepełnosprawnych oraz osób w podeszłym wieku. Po trzecie, czas na opłacalność produkcji rolnej. Po czwarte, czas na tworzenie nowych miejsc pracy i utrzymanie już istniejących, a wiemy, jakie problemy są. Po piąte, czas na rozwój małej i średniej przedsiębiorczości. Po szóste, czas na godne finansowanie wsparcia rozwoju i edukacji dzieci i młodzieży. Tutaj, jak moi poprzednicy, którzy tutaj startowali, tu chodzi też o politykę prorodzinną, aby matki wychowujące dzieci od poczęcia do sześciu lat miały później w przyszłym swoim już wieku emerytalnym ten okres zaliczony do emerytury. To od wielu lat ten postulat, który nie może znaleźć po prostu rozwiązania. Jest tutaj taka, żeby to było. Po siódme, czas na wzrost minimalnego wynagrodzenia pracowników do poziomu pięćdziesiąt procent średniej krajowej oraz wysokości emerytur i rent. Szanowni wyborcy, szanowni Państwo, jestem za dalszym rozwojem ruchu spółdzielczego, ruchu działkowców i nieskrępowanej działalności organizacji pozarządowych. Po drugie, poprawie działalności i rozwojem szpitala w Tarnogrodzie i Biłgoraju. Po trzecie, przywróceniem ulgi budowlanej i remontowej. Po czwarte, rozwiązaniem gospodarki wodami, budową zabezpieczeń przeciwpowodziowych, między innymi obiecanego tego zbiornika na Czarnej Ładzie w Brodziakach. Wiemy, co ostatnio Pęknięcia i podtopienia, tutaj lepiej dyrektor Miejskiej Służby wie i mieszkańcy ci zostali zale-, zalani, ile to wyrządziło szkód. Rozwojem infrastruktury drogowej z uwzględnieniem tras dla rowerzystów. Tutaj pochyły do pana prezesa y, Partnersu, Ziemia Biłgorajska przyjazna dla rowerzystów. Po szóste, wprowadzenie ulgi podatkowej dla rodziców na kształcące się dzieci. Po siódme, zmianę przepisów dla przedsiębiorców, aby mogli zająć się bardziej swoją działalnością, a nie ciągłą obsługą różnych instytucji kontrolnych wraz z ograniczeniem biurokracji, na którą wszyscy narzekamy. Szanowni Państwo, kandyduję do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, ponieważ widzę, jak nasi mieszkańcy systematycznie ubożeją. Koalicja P O P S L skazuje nasze województwo na powolny upadek. Zamiast obiecanego rozwoju gospodarczego pozostajemy niestety nadal Polską B. To od Was zależeć będzie, czy nasz kraj będzie tam, gdzie żyje się dostatnio, gdzie liczy się człowiek, rodzina i nie zabraknie środków finansowych na podwyżki emerytur i rent, funkcjonowania szkół, szpitali, pomocy dla najuboższych. Idźmy na wybory i nie pozwólmy dzielić Polaków na lepszych i gorszych. Wspólnie poprawmy jakość i standard życia mieszkańców naszego regionu. W wyborach startuję jako kandydat bezpartyjny. Jestem człowiekiem wierzącym. W swoim życiu kieruję się słowami naszego wielkiego rodaka, papieża Jana Pawła drugiego, który powiedział: człowiek jest wielki nie przez to, co ma, lecz przez to, czym się dzieli z innymi. Szanowni wyborcy, przy waszym poparciu mam realne szanse zostać posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej naszego miasta Biłgoraja, pięknej ziemi biłgorajskiej i Roztocza. Dziękuję za każdy oddany głos. Życzę wszystkim zdrowia, bezpieczeństwa i lepszego jutra bez obaw. Był to i jest mój program wyborczy. Jak Państwo widzicie, nie ma jakichś tam szczegółowych układów, są po prostu problemy, którymi chciałbym się przy pomocy różnych gremiów, organizacji, kolegów, koleżanek zajmować w Sejmie. W związku z tym, że ja tutaj rozdałem Państwu informacje, nowe wieści, jestem specjalistą w zakresie organizacji pomocy społecznej, byłem pierwszym dyrektorem Domu Pomocy Społecznej, jestem szefem organizacji krajowej Polskiej Koalicji Organizacji Pacjentów Onkologicznych w Warszawie.
Współzałożycielem i społecznym prezesem Stowarzyszenia Pomocy Chorym na Nowotwory Krwi. Także problematyka społeczna służby zdrowia dominuje w moim programie. Natomiast także podałem punkty, które mnie interesują w zakresie polityki prorodzinnej, w zakresie poprawy bezpieczeństwa tras rowerowych czy innych. Także w ten sposób w tych siedmiu punktach jako startujący miejsce numer siedem zawarłem swój program wyborczy, co chciałbym zrobić i z czym bym chciał iść do wyborów. To od Państwa, to od wa- Was będzie zależało, czy wreszcie nasz Biłgoraj, ziemia biłgorajska, piękne Roztocze będzie miało swego posła. Głosujcie, szanowni Państwo, na siebie polecam, ale na swoich, czyli na region, którego miejsca osoby zamieszkują.
Wysłuchaliśmy wszyscy programu wyborczego. Jak wiadomo, ja jestem osobą, która najbardziej interesuje się przede wszystkim problemami służby zdrowia. I w związku z tym, chociaż nie tylko, bo ogólnie społeczne problemy dotyczące innych też sfer mnie interesują. Powiedział pan, że chce pan przede wszystkim zwiększyć finansowanie. No wiadomo, że chodzi o algorytm, który jest niekorzystny. Znaczy wiadomo, nie wiadomo, po prostu na Lubelszczyźnie i w Podkarpaciu, w tych ubogich regionach na każdego pacjenta jest dużo mniej przeznaczonych pieniędzy ze środków publicznych, czyli z N F Z-u. I to sprawa y, będzie się na pewno zmieniać, ale y, zanim przyszłam tutaj, chciałabym się dowiedzieć y, na temat pańskich poglądów, ogólnie rzecz biorąc, bo mamy nowe ustawodawstwo, a jak pan się przedstawił, zna pan sprawy służby zdrowia bardzo dobrze. I nowa ustawa przewiduje przekształcenia szpitali w spółki prawa handlowego w przypadku, kiedy się tam nie bilansują, prawda? Chciałabym się dowiedzieć, jakie są pana poglądy na temat możliwości dzierżawienia majątku publicznemu, majątku publicznego służącemu społeczeństwu, czyli i finansowanego z publicznych, jakby nie było pieniążków, prywatnym spółkom. I to w odniesieniu do szpitala w Biłgoraju. Ja pozwolę sobie zadać wszystkie te pytania, przekażę panu je tutaj na kartce, żeby pan mógł ewentualnie odpowiedzieć. Drugie moje pytanie brzmi, co zamierza pan uczynić jako poseł, by szpital w Tarnogrodzie, a konkretnie oddział wewnętrzny, miał kontrakt, bo tak naprawdę jedyną osobą, to znaczy na obecną chyba chwilę i prawnie takie możliwości ma tylko i wyłącznie obecnie dzierż-, obecny dzierżawca po pierwsze musi stworzyć tam warunki, ale wpływ na to, czy on stworzy tam warunki do stworzenia R T G, czy stworzenia laboratorium, to już jest jego osobista możliwość. Następna rzecz, następne pytanie. Co pan myśli na temat akcyzy, która ma być nałożona na węgiel od dwa tysiące dwunastego roku? Tę informację przeczytałam wczoraj na, w internecie. Nie wiem, czy zna pan ten problem, ale y, jakie skutki to przyniesie dla społeczeństwa, bo akcyza to jest dodatkowy koszt, y, za który no my będziemy musieli płacić, a węgiel jako nośnik energii, no to będzie niosło za sobą kolejne y, po prostu opłaty. Pytanie czwarte. Co roku lub prawie co roku wprowadzany jest nowy program szkolny. Rodzice zmuszeni są do zakupu nowych podręczników. Jest to problem, z którym się spotykam na co dzień, rozmawiając z rodzicami. Zresztą sama też mam dzieci i, i, i wiem, jakie to są koszty, żeby kupić wszystkie nowe podręczniki dziecku do szkoły. Jest to wydatek rzędu od trzystu do pięciuset złotych na same podręczniki, prawda? Czy zamierza pan to zmienić, ponieważ nie można w tym momencie korzystać z podręczników z ubiegłego roku? Co pan sądzi na temat konieczności zawieszenia emerytury w przypadku, kiedy osoba mająca do niej już prawa nadal pracuje, bo takie przepisy prawne wchodzą i od tego, i od przyszłego również roku. Pytanie szóste. Składki ZUS i KRUS są zróżnicowane bardzo. Co sądzi pan na ten temat? Czy powinny być zrównane? To takie pytania. I to wszystko. Dziękuję bardzo.
Jeżeli, Szanowni Państwo, pozwolicie, to może w związku z tym, że pewnie ja bym odpowiedział na te pytania, co Pani Radna Powiatowego i szefowa związków nadała, to znaczy to są moje po prostu opinie jako kandydata na posła. Ja tutaj w tym programie zawarłem czas na godne finansowanie służby zdrowia i profilaktyki zdrowotnej, bo wiemy, że jak jest dobra profilaktyka zdrowotna, to służba zdrowia po prostu może mieć większe środki z tego względu, że mniej jest chorych, prędzej wykryte leczenie i to się jedno z drugim wchodzi w korekcję. Natomiast chciałbym tutaj stwierdzić, że byłem wiele razy na spotkaniach jako szef Stowarzyszenia Pomocy Chorym na Nowotwory i Krwi w Zamościu, szefem Narodowego Funduszu Zdrowia, poprzednio z panem dyrektorem Pękalskim, teraz jest szefem funduszu prezes Szpitala Niepublicznego, pan prezes Tuczalski. Chciałbym powiedzieć tak, że wszyscy twierdzili, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku na tą ścianę wschodnią, czyli na nasz region, będą zwiększone środki na każdego mieszkańca. O ile, to ja jeszcze naprawdę nie wiem, ale twierdzą, że mają być większe, mniejsze zróżnicowanie między Śląskiem a naszym regionem. Także natomiast jeżeli można, to nie mam, nie znam tutaj w tym zakresie szczegółów. Natomiast w zakresie, już przechodząc do konkretów, w zakresie spółek, przekształcania, jest tutaj pan kandydat na senatora, pan Chrzanowski. Chciałbym powiedzieć tak, że w Zamościu, gdzie ja się leczę i gdzie mamy stowarzyszenie, działa szpital niepubliczny. Ale szpital niepubliczny jest spółką miasta w stu procentach. I za takimi układami ja jestem. Natomiast nie jestem w ogóle, żeby szpitale, czy w ogóle y, jakikolwiek y, y, środki publiczne były przekazywane w ręce prywatne. Chcę powiedzieć na przykładzie szpitala w Zamościu, że naprawdę ten szpital działa, jest pod nadzorem i bardzo dobrze mu się wiedzie i nie ma po prostu problemów. Jest to teraz już wizytówka Zamościa i trwają rozmowy, żeby miasto Zamość przejęło szpital wojewódzki Jana Pawła drugiego. A skąd to wiem? Ponieważ byłem ostatnio na spotkaniu z panem prezydentem Zamojskim jako szef Polskiej Koalicji, jako pierwszemu człowiekowi wręczałem odznaczenie zasłużony dla życia za odważną, za odważne przekształcenie szpitala, który był naprawdę w tragicznej sytuacji, bo ja tam zacząłem się leczyć w dwa tysiące czwartym roku, w spółkę, ale spółkę miasta. Jest to całkiem inna forma i to po prostu y, uważam, że majątek publiczny powinien być w spółkach i zarządzany przez spółki miasta. Natomiast przechodząc do szpitala Biłgoraj Tarnogród, yy, z tą spółką Arion, to sama pani wie, ileście tutaj natrudziliście się w tych zakresach. Yy, wiemy, co było.
Co ma być i czy co będzie, to w dużej mierze może też zależeć od nas. Ja bardzo chętnie, jeżeli zostanę posłem, włączyłbym się w ten zakres po prostu postawienia kreski czy postawienia tematu i po prostu opracowania y, rozwoju szpitala w Biłgoraju z koniecznością Tarnogrodu. Bo nasza ta dyrekcja Arionu nie współpracuje z różnymi szpitalami w regionie, ponieważ ma odmienne zdanie, tam jest konwent szpitali polskich, oni troszeczkę na innych zasadach działają i te inne zasady po prostu do nich obowiązują. No stanowczo po prostu uważam i sprzeciwiam się w tym zakresie yy, nadmiernym zwolnieniom, które obejmują szpital biłgorajski i które po prostu godzą yy, w życie pacjenta i prawidłowe leczenie pacjenta. Jak wiemy wszyscy, tu jest kolega z Janowa, większość ucieka nas pacjentów do szpitala, do Janowa, do różnych regionów, bo nie chcą się po prostu leczyć. Co najgorsze, że kadra bardzo dobra, specjalistyczna też odchodzi i nad tym się po prostu trzeba zastanowić. To jest naprawdę bardzo ważne zadanie dla przyszłego posła. Jeżeli mówię, bym został, to bym się tym problemem bym na pewno zajął. Natomiast na y, niwie tutaj naszej, myśmy jako Rada Miasta, ja tam występowałem, jako jedna z nielicznych rad miasta, byliśmy przeciwni, głosowaliśmy przeciwko przekazaniu szpitala biłgorajskiego dla, dla spółki Arion. Ale tu mówię, sytuacja, ja się deklaruję do konkretnej współpracy w tym zakresie, natomiast jest to, mówię, wyższa niwa i to jest zadanie bardzo konkretne i do realizacji dla przyszłego posła. Sprawa akcyzy na węgiel to dotyczy w ogóle wszystkich nośników. Tylko nie wiem, jak to od pojedynczych osób czy posłów. Ja mogę się wstrzymać, mogę tego, bo to uderza w każdą rodzinę polską. Ja tutaj w tym swoim programie wyborczym powiedziałem i stwierdziłem, widzę, jak nasi mieszkańcy systematycznie ubożeją. To między innymi właśnie przez układ akcyzy, przez paliwa, przez węgiel, przez gaz. To wszystko w nas uderza, nie mówiąc już o układzie benzyny, która skacze z pięć trzydzieści na cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby znów była pięć dziesięć. Także tutaj jest y, To bardzo złe. Ja jestem bardzo, mówię stanowczo, przeciwny tymi tematami. Ja dzisiaj poprosiłem kolegów, kandydatów na posła i na senatora, ponieważ pojedynczo w Sejmie nic człowiek nie może zrobić. Trzeba po prostu w zespole ludzi tworzyć pewne lobby do danego regionu i po to ci panowie są i bardzo serdecznie im dziękuję, że są. Pani bardzo poruszyła też problem, problem szkoły, problem dużego obciążenia szkół. Ja tutaj w tym programie dałem informację, że po prostu były ulgi podatkowe na kształcące się dzieci w szkole. Co, co więcej powiem, ja chodząc do szkoły, a w związku z tym, że było nas cztery osoby w domu, to wszyscy żeśmy korzystali z jednego podręcznika. I nie wiem, czy nie wreszcie, to znaczy w poszczególnych latach, ponieważ te podręczniki na parę lat starszały. Były takie programy w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, gdzie po prostu y, był jeden podręcznik, elementarz czy inne i następne dzieci młodsze czy rodzeństwo mogło korzystać. I nie było takiego obciążenia. W sumie wiemy, jaka jest krytyka rządu P O P S L w tym zakresie. Ja jestem generalnie za tym, że po prostu programy szkolne dla poszczególnych szkół były opracowane na pięcio- czy dziesięcioletnie yy, po prostu te terminy, a natomiast żeby jeszcze były inne podręczniki, bo ja też mam yy, wnuków, którzy do szkoły chodzą i to się okazuje, kupi pro, yy, podręcznik taki i taki, a okazuje się, że to nie tego yy, autora, trzeba drugiego, trzeba czerwony, zielony, nie no to jest, mówię, to jest taka choinka, która naprawdę bardzo obciąża w ogóle budżet danej rodziny, a najgorzej, że przez obecne te cztery poprzedniej tej kadencji w ogóle rząd sobie nie dał z tym rady, jeszcze pogłębia ten kryzys. Powiem szczerze tak, zawieszenie emerytury, jeżeli os- osoba już jest na ten, to trzeba po prostu, zależy z którego punktu y, widzenia pójść. Chodzi Pani to już po pełnej emeryturze po sześćdziesięciu pięciu latach, czy te wcześniejsze? Po sześćdziesięciu pięciu latach. Ja jestem zdania, ponieważ yy, nie, bo są już te emerytury po prostu tego. Wcześniejsze to, na wcześniejsze mógłbym różnie wypowiadać się w zależności z jakich powodów potem. Natomiast generalnie jeżeli człowiek już osiągnie swój pełnoletni wiek, Tylko to jest problem, żeby za tą emeryturę można było po prostu przeżyć od pierwszego do pierwszego. I tu jest element istotny, bo ci ludzie, emeryci, w większości oni nie idą pracować na emeryturze, bo chcą, tylko za to, że mają pensje lub emerytury głodowe, renty głodowe. I to jest, to jest problem, a to dotyczy większości, większości nas w ogóle wszystkich. Przecież przy obecnych układach renta czy emerytura w granicach sześćset siedemset złotych, to za miesiąc dana osoba nie wyżyje i z konieczności próbuje po prostu zarabiać, pójść zarobić. Ale problem pracy jest to naprawdę problem bardzo na dzień dzisiejszy. Były czasy, że do pracy się dało, a teraz ile osób by po prostu chciało pracować i jest, nie mówiąc szczerze, problem młodych jest bardzo, bardzo ciężki problem pracy, a już osób, to znaczy tak jak mi ktoś powiedział, że najlepsza to jest ta doświadczona, piętnastoletnim stażem, a mająca dwadzieścia pięć lat. I to trudno takiej znaleźć po prostu. Także tu nie wiem, czy panią zadowolę w tym, zadowolę w tym odpowiedzi na to pytanie, ale powiem szczerze, to, to powinno być indywidualnie podejście do, do każdego problemu. Jak podszedł rząd, to wszyscy wiemy o tym, podjął określone decyzje, przepisy. Składki ZUS i KRUS. ZUS jest bardzo duże obciążenie dla osoby prowadzącej działalność gospodarczą. O, no wiadomo, że w Polsce ludzie potrafią kombinować, potrafią wykorzystywać luki. No i w układzie KRUS-u ci przedsiębiorcy, którzy prowadzą działalność gospodarczą, czy tak jak jest propozycja już osób, rolników, którzy prowadzą określone specjalistyczne ten, no to powinno się gospodarka, w ogóle KRUS powinien być zmieniony, ponieważ sytuacja w ogóle przejścia w obecnej koalicji, w związku z tym, że jest P O P S L, nie ma szans ruszenia KRUS-u, ale jest potrzebna ogólnonarodowa dyskusja na temacie w ogóle kwestii składek krusowskich, tak bym po prostu odpowiedział. Bo to nie są pojedyncze zasady, bo to jest, gdzie jest człowiek, gdzie go się dotyka rodzinę, tu powinny być konsultacje, powinna być rozmowa i to powinno być realizowane dla dobra danej jednostki, danego człowieka, a nie przeciwko niemu, tak jak teraz dużo rzeczy po prostu widzimy. Ja bym miał, że miał tyle, nie wiem, czy zadowoliłem panią. Także serdecznie dziękuję.